Cześć, nagram króciutki filmik, jak będzie wyglądało na basenie liczenie tych długości. Akurat mam tutaj Oliwię, która przyjechała sobie potrenować, więc już Wam wszystko pokażę na paru długościach basenu. O. Jak, jak w Łowiczu byliście, to wiecie, basen wygląda tak. Z tamtej strony będzie support, a z tej strony będą no, wolontariusze, czyli, czyli wy. Tu sobie ułożymy, będzie jakiś stolik, krzesełko, wiadomo, do siedzenia. I tak, mamy taką tabelkę, akurat tutaj jest tabelka moja. Oliwia teraz wraca, ale jakby start będzie tutaj z tej strony. I policzymy tak, jak dopłynie, tak jakby wystartowała. Tak, tu są po prostu długości basenu od jeden do dziesięciu i odhaczamy ka- każde przypłynięcie. O, przyjmijmy, że teraz właśnie Oliwia wystartowała, czyli mamy godzinę dwunastą zero zero. No. Czyli teraz Oliwia kończy całe przepłynięcie, czyli dopłynęła tam i z powrotem. O, czyli tam, tam dopłynęła. Tu czy plusik, to już wasza sprawa. Czyli mamy jakby jeden basen w tą i z powrotem, czyli czterdzieści osiem metrów. Około minuty trwa przepłynięcie w tamtą i z powrotem. Szybsi może trochę tam krócej, ale dwadzieścia pięć trzydzieści sekund. A i Oliwia teraz tam popłynęła i jakby wróciła, czyli jakby się tu odhaczyła, to byśmy odhaczyli drugi. Zaraz kolejny filmik.